Wielkimi krokami zbliża się koniec przebudowy układu drogowego w okolicy dworca kolejowego w Gołonogu. Tak naprawdę pozostały jeszcze jakieś tam końcowe prace plus prace kosmetyczne na tym odcinku, więc pewnie niebawem, tam bodaj szacowane jest, że do końca czerwca się ta robota tutaj zakończy i będzie, jeżeli chodzi o układ drogowy, to będziemy mieli wszystko gotowe. Natomiast chciałbym dzisiaj w zasadzie cały ten nowy układ drogowy przejechać i abyśmy sobie wspólnie zobaczyli, co to tutaj jest nowego, jak się tutaj jeździ i tak dalej. Oczywiście brakuje jeszcze tutaj przede wszystkim oznakowania poziomego. Tak więc na to wszystko jeszcze musimy troszkę poczekać. Jeszcze są miejsca, gdzie działają tymczasowe przejścia tylko, więc tutaj jeszcze no troszkę tej kosmetyki zostało. Są też miejsca, gdzie jeszcze na przykład nie ma chodników, jak choćby tutaj dojazd od Wczasowej do ronda u zbiegu Ukraińskiego i Parkowej oraz Wczasowej, na której w tej chwili sobie stoję. I no właśnie, zaczniemy ten przejazd od ulicy Wczasowej. Ulicy Wczasowej, która no nie załapała się do tego, aby ją utwardzić, aby nią zrobić jakiś łącznik do Pogorii, do ulicy Żeglarskiej. Szkoda, myślę, aczkolwiek z drugiej strony być może tutejsi mieszkańcy tego nie chcą, bo w momencie, kiedy tutaj pozostaje droga gruntowa, taka na jakiej w tej chwili stoję, no to tak naprawdę nie mają tutejsi mieszkańcy, w cudzysłowie mówiąc, autostrady przed oknami, a myślę, że tak mogłoby być, że gdyby tutaj utwardzono tą drogę, zrobiono łącznik Wczasową aż do ulicy Żeglarskiej, myślę, że tutaj mógłby być bardzo duży ruch, bo mógłby tutaj duży, duży ruch. Bardzo mogłoby być dużo pojazdów, które w kierunku Ząbkowic właśnie tędy by sobie drogę skracały, więc to mogłaby się stać uciążliwością dla tutejszych mieszkańców, ale z drugiej strony mam nadzieję, że kiedyś tak się to tutaj stanie, że jednak ta droga tu zostanie utwardzona, że że jednak ten dojazd do ulicy Żeglarskiej, ulicą Wczasową, stanie się faktem. Tak jak kiedyś w którymś filmiku, będąc tutaj, gdy byłem to zobaczyć, jak to tu wygląda, mówiłem, że kto wie, co będzie za 10 lat. Gdybyśmy 10 lat temu porozmawiali o tym, że tutaj koło dworca w Gołonogu nie będzie przejazdu kolejowego, tylko powstanie wiadukt i pod torami będziemy przejeżdżać, no pewnie każdy by się popukał w czoło i powiedział, a co ty pieprzysz za głupoty. Tak więc kto wie, co będzie za x lat. No to dobra, myślę, że można ruszać. Jak już wspominałem, ja jestem na ulicy Wczasowej, wyjeżdżam z ulicy Wczasowej. Właśnie tutaj jest choćby odcinek ten do ronda, gdzie jeszcze sporo, sporo brakuje. Brak, powiedzmy sobie, chodników. Tutaj taki kikutek pozostał, to jest dojazd do ulicy Brzozowej, który, no kto wie, jak będzie w tym przypadku, może kiedyś też powstanie tam normalnie utwardzona droga. W tej chwili nie ma tutaj sygnalizacji, natomiast jak widzieliśmy na oznakowaniu, jeszcze ta sygnalizacja jest. Bo jak wspominałem, jeszcze tutaj też pod wiaduktem są prowadzone prace, więc gdy tutaj pracownicy potrzebują wyłączyć któryś pas, to jeszcze gdzieś tam doraźnie tą sygnalizację się stosuje. Rondo na ulicy, na zbiegu ulicy Ukraińskiego i Alei Zagłębia Dąbrowskiego. Zjedziemy sobie trzecim zjazdem. To jest zjazd w kierunku Łącznej oraz Swobodnej. Tutaj również fajnie, jakby kiedyś powstała normalna droga. Normalna w sensie o takiej normalnej nawierzchni, bo tak naprawdę już na wysokości tutaj tej restauracji mamy drogę taką płytową. Oczywiście to też jest droga twarda i jako drogę twardą, drogę o takiej nawierzchni trzeba traktować. Duży plus względem tego, co było kiedyś, to fakt, że tutaj w ogóle W ogóle droga jest, bo kiedyś tutaj był od Alei Zagłębia Dąbrowskiego ustawiony zakaz ruchu. No nie można było tutaj wjeżdżać. Zakaz ruchu z wyjątkiem dojazdu właśnie do tej restauracji. Teraz tego zakazu tutaj nie ma. Tak się cofnę troszkę do tyłu. Popełniłem błąd, nie zredukowałem sobie na jedynkę i jak widać z drugiego biegu auto mi zgasło. Skręcę w lewo. Tutaj jest taki dojazd do nowo powstałego osiedla, który to dojazd też się tak naprawdę kończy w krzakach. Więc tutaj no to już pewnie kwestia dewelopera, który te bloki tutaj buduje, aby tą drogę dalej pociągnąć. Miasto myślę, że dało dużo, tworząc aż taki tutaj dojazd do tych nowo powstałych bloków. I też miejmy nadzieję, że kiedyś ta droga tutaj powstanie, kolejna alternatywa z dojazdem właśnie do ulicy Łącznej, Swobodnej. Natomiast wykonałem tutaj zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury po stronie prawej. Bardzo fajne miejsce ku temu. Zresztą tak samo jak miejsce, gdzie byłem przed chwilą, gdzie zgasło mi auto, do tego, aby na przykład zawracać tam na 3, a są tam i miejsca do tego, żeby zawracać z infrastrukturą, choćby właśnie z prawej strony, bo choćby wjazd na teren restauracji. Tutaj znak ustąp, więc jadąc w lewo muszę ustąpić pojazdom z prawej i lewej strony. Od tej strony brakuje nam oznakowania skrzyżowania o ruchu okrężnym. Oczywiście tutaj już jest całkowicie nowa nawierzchnia i super, bo ta nowa nawierzchnia w zasadzie tutaj no rewelacyjnie się jedzie. No ale powoduje to, że nie mamy oznakowania poziomego, chociażby oznakowania tutaj przejść dla pieszych, więc trzeba bardzo uważać. Z jednej strony bardzo dobrze się jedzie, z drugiej gdzieś tam, jeżeli będą tak jak tutaj znaki pionowe, które są powiedzmy za krzakiem schowane, no to może być jakiś tam powiedzmy sobie problem.
I tutaj sobie na skrzyżowaniu zawracam. Skrzyżowanie Piłsudskiego, Ukraińskiego i Świętego Antoniego. Skrzyżowanie przy Intermarché. I zobaczmy, zaraz po zjeździe z Piłsudskiego zaczyna mi się nowy asfalt, nowa fantastyczna nawierzchnia, ograniczenie do 30. No i na rondzie tym razem trzeba pojechać sobie w Aleję Zagłębia Dąbrowskiego. Od tej strony rondo pięknie stoi. Oznakowanie ronda oczywiście. Sporo przy drodze jeszcze, jak widzimy tutaj trzeba zrobić chodniki, drogi dla rowerów. Tutaj tymczasowe przejście właśnie tylko funkcjonuje, bo to, które będzie stałe, będzie bliżej ronda. Tam po prostu brakuje ścieżek, oznakowania. Tutaj wydaje mi się, że będzie chyba też przejście dla pieszych, pewnie droga dla rowerów na drugą stronę. Dojazd do firmy, która je tam akumulatory i tak dalej. Znowu tymczasowe przejście, które dalej funkcjonuje. No i znowu jesteśmy na starej nawierzchni drogi. Mam nadzieję, że niedługo ekipy przeniosą się tutaj i zacznie tutaj powstawać obiecane rondo, bo władze obiecały, że tutaj będzie przebudowa tego skrzyżowania i powstanie tutaj rondo. Więc też nie mogę się tego doczekać, bo to spowoduje, że od ulicy Wybickiego będziemy mogli sobie spokojnie jeździć w kierunku choćby Urzędu Miejskiego. No i znowu na rondzie pojadę trzecim zjazdem, będąc z drugiej strony Alei Zagłębia Dąbrowskiego, czyli znowu pojadę na drugą stronę torów. Niegdyś bym tutaj stał pewnie na przejeździe. Ograniczenie do 30. Sygnalizacja świetna, to już omawiałem, że tutaj po prostu prowadzone są jeszcze prace. To jest prace kosmetyczne, wykończeniowe, więc robotnicy mogą tutaj potrzebować wyłączać pas ruchu, któryś z pasów ruchu. Stąd też oznakowanie, też przejście na razie tymczasowe, ale tutaj będzie chyba stałe przejście. Tak wygląda z budowy drogi.
Jadę w ulicę Parkową. Tutaj też przejście będzie stałe, na razie tymczasowe oznakowanie. Zastanawia mnie, jak tutaj wygląda ten stary ślad ulicy Parkowej. No tutaj jeszcze jest w wykończeniu, więc nie ma w tej chwili podjazdu tutaj do ów kamienicy. Tutaj przejście mamy wyniesione. Po prawej przystanek, za którym to przystankiem powstaje nam niewielki parking, z którego możemy sobie też popatrzeć na zmiany przy samym dworcu, na zmiany przy dworcu, bo tak naprawdę od tej strony tylu dojść tutaj do peronu, a w tej chwili do peronów nigdy nie było. Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, od tej strony trzeba było iść na przejazd i dopiero z przejazdu wchodzić normalnie na peron. Tutaj w tej chwili przebudowa bardzo, ale to bardzo to ułatwiła. Jedno, że są mniej więcej w tym miejscu są schody, którymi możemy tam dojść. Od tej strony mamy, tutaj będzie oczywiście przejście, jest nawet w tej chwili już przejście. Mniej więcej gdzieś tutaj będzie też przystanek autobusowy. W tej chwili ciężko mi go wyczuć, w którym najpewniej będzie to miejscu. Ale wydaje mi się, że gdzieś w tym tutaj, gdzie w tej chwili stoimy, może ciutkę w bok. Mamy tutaj, jak już wspomniałem, przejście dla pieszych, fajny podjazd tutaj na przykład dla niepełnosprawnych na wózków. No i znowu tutaj schodkami, tak więc no od tej strony rewelacyjnie to muszę powiedzieć wygląda. Co ważne, od tej strony możemy sobie zostawić samochód, przesiąść się na pociąg. Możemy też przyjechać sobie tutaj autobusem, przesiąść się na pociąg, czy też zostawić samochód i przesiąść się tutaj na autobus. Jeżeli komuś stąd będzie dokądś autobus pasował. Miejsce, trzeba powiedzieć, rewelacyjne. Co ważne też, jeżeli chodzi o sam peron, peron został wydłużony.
Stąd doskonale widać, jak on daleko tam sobie sięga. Tak więc rewelacja pod tym względem. Ciekaw jestem, co powstanie tutaj właśnie na tym w tej chwili placyku, bo tutaj też jest miejsce na to, aby stworzyć tam jakiś parking, może parking rowerowy, może też kilka miejsc parkingowych tutaj by mogło się znaleźć. Tak więc no rewelacja. Muszę powiedzieć, że to, co powstało tutaj w Gołonogu, jestem zachwycony tym wszystkim. Rewelacyjnie to wszystko jak na razie wygląda. Czekamy tak naprawdę jeszcze tylko na to, żeby w końcu wyremontowano sam budynek dworcowy, jak i żeby od przodu, od frontu, od strony, powiedzmy sobie, Gołonoga, aby powstało faktyczne centrum przesiadkowe na tamtej stronie. No i czekamy na rozbudowę samej linii, aby w końcu powróciła linia kolejowa z Gołonoga do Strzemieszyc, która przecież przez lata tutaj funkcjonowała, była, a wiemy, że w ramach projektu rządowego Kolej Plus ta linia znowu tutaj powróci. Być może, że z całym centrum przesiadkowym i rozbudową dworca, czy też przebudową budynku dworcowego władze miasta też czekają do rozpoczęcia budowy, przebudowy torowisk w ramach Kolei Plus. Ale jak na razie, jeśli o mnie chodzi, rewelacja, jestem mega zachwycony tym, co tutaj mamy.